Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapecie ciapeczek. No i kurczę, dzisiaj ogólnie to mam taki zamiar, że zrobić kolejny oprysk. Dzisiaj oprysk, nie wiem dokładnie jak, no na grzyba. Chcę opryskać na grzyba. Bardzo dużo ludzi się odezwało, żebym opryskał po prostu na grzyba, bo to choroba grzybowa. No i kurczę, słowo ciałem się stało i kupiłem oprysk. Tak więc, tylko że jest mały problem, bo widzieliście w ostatnim filmie, dużo ludzi też mnie zjechało, że kurde taki mechanik i owaki i nie potrafi sobie zrobić żadnego obciążenia, więc tadam! Obciążenie przygotowane. Obciążenie pochodzi z jakiejś 80. Odkupiłem to od mojego kolegi. U niego to leżało, a ja to wykorzystam. No i tam jeszcze innych parę fantów dobrałem, ale to pokażę wam w następnym odcinku. No i co? Trzeba tutaj to zamontować, a zamontuję to w bardzo fajny, prosty sposób. Za chwilę zobaczycie jaki, ale to w dalszej części programu. No i dobra, zacząć muszę od demontażu oto tego haka i jakieś tutaj śruby, nie wiem co za śruba jest. Kurde, jakaś śmieszna śruba, nie wiadomo do czego nawet. Dobra, zobaczymy. Klucze, jakie klucze potrzebuję, to potrzebuję na razie 19 z grzechotką. 19? 19. Kurde, ostatnimi czasy to ten zestaw się stał moim ulubionym kolegą, bo zawsze go mam zawsze pod ręką i zawsze jest wtedy, kiedy potrzebuję go. No i przede wszystkim są tutaj fajne takie klucze. O, ręczne. O, kurde, kupę lat chyba nie odkręcane było, ale to i tak da radę. O, tak. To się tu odkręci. O, jedna, druga, trzecia, czwarta. O, kurde, nie idzie. O, poszło. O. I kolejna. Ale rdzy. Boże. Teraz pytanie, czy ten przód wytrzymie to obciążenie dodatkowe, ale myślę, że powinien. O, tak. I kolejna. I kolejna. O. O, ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Chyba przód będzie do remontu. Tutaj jest takie wycięcie, a tu nie ma nic. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Po tuleji zostały wspomnienia tutaj. Ja nie mogę. To jest wszystko wytarte, zatarte. Dlatego też tak tłucze. Jak go podniesie i tak opada, to tak tu, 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 takie tłuczenie jest charakterystyczne. Ale ten sworzeń jest wyrobiony, Boże. Ale to nic. Będzie remont, wszystko się zrobi. Ale póki co to powinien wytrzymać. Jeszcze jakiś moment. Ja wam powiem tak. Gorzej mają, a se chwalą. Ale jak to mówią, szewc bez butów chodzi, nie? No, jeszcze to. Tutaj, o. Nie wiem, do czego to kiedyś ktoś przykręcił. Nie mam pojęcia, co tu było przykręcone. O. Ciach, tu załapiemy. Tu już jakiś klin taki nabijany jest. Te gwinty są nie najfajniejszym stanie, ale już mam przygotowany sobie oto zestawik gwintowników. O, i jak już jesteśmy przy tym miejscu tutaj, to mam do was pytanie, bo mam taki oto, takiego Tiga i mam takie pytanie, bo kurczę, on ogólnie jest chyba coś uszkodzony, go parę ładnych lat temu nabyłem i mam takie pytanie, czy by z tego urządzenia, zobaczcie, tak to tutaj wygląda, może ktoś to ogląda, może się zna na takich rzeczach, czy z tego urządzenia szłoby zrobić migomat? Bo to kurde porządny sprzęcior jest, a szkoda, że tak to po prostu stoi i niszczeje, a fajnie byłoby to wykorzystać w jakimś innym celu. Więc jeśli ktoś ma jakieś namiary na ciekawe właśnie jakiś taki warsztat, to takimi rzeczami się zajmuje lub potrafi takie rzeczy zrobić, to bardzo byłbym wdzięczny za kontakt. No bo no szkoda, żeby to tak stało i niszczało, bo kurczę, porządna tego konstrukcja. A właśnie, zapomniałbym prawie wspomnieć. Odezwała się do mnie firma, która sprzedała mi ten migomat. No i ja też do nich się odezwałem, bo potrzebowałem grubszy kabel, bo właśnie w tych migomatach jest taki minus, jak spawam dużym prądem, zobaczcie, co się stało. No się wypaliło to wszystko, po prostu słabe te przewody są. No i podesłali mi kabel taki drugi zastępczy za to. Tylko teraz o, jest nożyk. O, otworzę to z wami tutaj fajnie. O, tak. Tak, o. Ciach. O, tak. I zobaczcie, co dostałem od tej firmy. O, tak. O. Elegancko. Aż sam jestem ciekaw, co tu jest. Wow.
Zobaczcie. Ojejku, spadło. Konkretny przewód. Ten to raczej już się nie upali. Wow. Powinny dać chyba radę. Porównując ten przewód z tym przewodem, tutaj bolec jest ten sam, bo to pod ten migomet. Ale zobaczcie grubość. Ten jest 1 raz 25 mm, a ten jest 1 raz 35, czyli trochę, trochę grubszy, ale przede wszystkim co? Ładnie wszystko zakute, grubo, więcej miedzi i mocny te kleszcze są dużo mocniejsze, więc powinny już dać radę. A nawiązując właśnie do firmy Handlowiec, razem z firmą Handlowiec przygotowaliśmy dla Was taki mały, właśnie taki kod rabatowy na to, jeśli by ktoś był zainteresowany kupnem takiego sprzętu lub innego, albo może, nie wiem, cokolwiek z ich sklepu, to na hasło Kazik możecie uzyskać rabat. Ten rabat będzie się zmieniał w zależności od oferty, bo te rabaty, one nie będą stałe, tylko one będą o różnych porach, na przykład tygodnia, miesiąca, one będą się zmieniać w zależności na jaki asortyment będzie lepsza cena, więc myślę, że warto tam zajrzeć i skorzystać z tego rabatu. Ja daję Wam link w opisie do sklepu oraz do numeru z konsultantem, z szefem tej firmy, więc zapraszam do jakiejś tam nabycia, jakichś nowych tam rzeczy, bo naprawdę warto, fajna firma. Zobaczcie, wszystko idzie współpracować, tylko trzeba być człowiekiem, a nie tam, że panie, kupiłem taki sprzęt i coś nie działa. No po prostu trzeba podchodzić do wszystkiego, no bo jak człowiek, a nie jak jakiś cham, nie? Dobra, bierzemy się dalej do roboty. No i dobra, gwintownik przygotowany. Zobaczcie, ten gwint jest taki trochę pouszkadzany, więc ja go trochę przeczyszczę. O, przeczyszczę te gwinty, żeby wszystko nam ładnie się wkręciło. Elegancko. O, wiadomo, te gwinty nie były używane. To też pewnie skorodowane, zasyfione, trochę przyklepane. A tak to wszystko ładnie, pięknie się nam poskręca. O. A jeśli są narzędzia, trzeba z nich korzystać. Ja w takie rzeczy bardzo lubię inwestować, bo niektórzy po prostu w co innego inwestują, w jakieś tam mocne oprocentowania, a ja w narzędzia inwestuję lub w jakieś tam silniki, jak to niektórzy się śmieją, że ja kolekcjonuję silniki, ale lepiej chyba w takie rzeczy inwestować niż w jakieś niepotrzebne pierdoły. O, i drugi. Pięknie.
Ale ładny gwint. Dobra, teraz o tu odkładam to na razie tutaj. Pudełko gdzieś mi chyba uciekło. Kurde, gdzie jest pudełko? Dobra, to już jest. Teraz najgorsze, bo te obciążniki trzeba założyć. Tylko jaki teraz założyć, żeby to miało jakieś ręce i nogi? O, weźmiemy narzędzia tu na bok troszkę. Posadzka się dobija o nową o naprawę, bo kurczę, jest tak popękana, tak pokiereszowana, że chyba trzeba będzie jej zafundować nowe życie w postaci zerwania tego całego tutaj bałaganu i wylania nowej posadzki, trochę chyba obniżyć, żeby ten wjazd nie był taki stromy, tylko trochę opuszczony. Ale nie o tym teraz, teraz o tym, żeby to założyć. Tylko jak to założyć teraz? To jest pytanie na śniadanie. Dobra, jak wykombinuję, zaraz się odezwę. No i widzicie, wykombinowałem takie coś. A, tylko teraz się, żeby to wcelować w otwór, kurde. To celowanie jest najgorsze. Pomału, jeszcze troszkę wyżej. Kurczę, muszę przyświecić sobie. O Jezus, tu nie zgrywa się. Ojejku. A czemu to się nie zgrywa? Oj. Jeszcze troszkę wyżej. O. Jeszcze troszkę. Ta śruba będzie tymczasowa, żeby to tylko założyć. To tu jakoś zabezpieczyć. Jeszcze troszkę wyżej. O. Jest, udało się. O, jest. Dobra. Już nie spadnie na nogi. Dobra, teraz drugą śrubę. O. Dobra, to już też się da. O. O. Dobra. Teraz tak, nasadka 24. To jest ta. 23 to jest. 24 tutaj. O. I skręcamy. Wszystko w całość. Nasadka znalazła. Teraz tylko fajnie skręcić wszystko. O.
O kurczę. Tu jest. Tu jest. Tu jeszcze trochę dokręcę. O. Kurde, jak mordkę strzelił. Zobaczcie. Jakby on zawsze stąd był. Więc szybki, prosty sposób, jakby ktoś chciał dorobić obciążenie jakieś do 30, a nie miałby z czego, to to jest fajny sposób, aby z obciążników do 80 przerobić je do 30, bo nic nie musiałem przerobić, tylko te dwie śruby, co były, tylko je musiałem po prostu tylko poprawić i wszystko skręcić. Dziękuję. <coughs> Dobra, ja już podjeżdżam pod opryskiwacz. I zaczynamy test. Co to zrobi? O, opryskiwacz podniesiony. Teraz się podniesiemy. O kurde, dupa. A prędzej to jedną ręką szło podnieść, więc chyba da radę. Jestem w trakcie mieszania ciecia i zobaczcie, co się dzieje. Nasypałem tutaj siarczanu magnezu i zobaczcie, opryskiwacz sam sobie go rozpuszcza. O, jest włączone lekkie obroty, a on sam sobie miesza ciecia. O, ciach. Chwilkę poczekamy i zaraz będzie rozpuszczone wszystko. Kurde, naprawdę, tego mi też brakowało, bo to zawsze była taka udręka, to rozmieszywanie tego wszystkiego, a tutaj se wsypuję i pomału wszystko się samo rozmieszuje. Się rozwadnie, o, się rozwadnia. Poprawnie tak to było powiedziane. No i ja nie muszę nic robić. Dobra, widzimy się po drodze. Wszystko gotowe, więc możemy ruszać. Zobaczymy. Ale go zalałem do pełna. Póki co jest wszystko ok. Więc zobaczymy. Coś tam próbuję podrygać, ale póki co jest wszystko ok. Zobaczymy. O. Jak tu już się podnosi, to już nie będzie podnosić. O. Daje radę. No, bez tego byłoby kiepsko. Kiepsko byłoby. Bo już czuję, że ten przód nie jest tak dociążony, Jest dużo lepiej, bo czuję, że jest, no praktycznie chodzi górą. Ale jest okej. Zobaczcie, jadę cały czas. Cały czas jadę. Normalnie się udało. Znaczy jak sąsiadów zboże szybko urosło, ale ładnie to idzie, ja nie mogę. Pięknie. Ogródeczek. Kurczę. Luz. Tutaj sarny nie wejdą. Ja nie mogę, udało się. Się udało. Ale... O. Już teraz nam nic nie zrobi. Zobaczcie, jak teraz to wygląda. Się normalnie robią dalej, takie całe żółte się robi, jakby to... No grzyb infekuje, no kurczę, trzeba to zneutralizować. Wygląda to bardzo fajnie, gęsto się zrobiło. Zostało odpowiednią dużą ilość nawozu, azotu, potasu, fosforu. Teraz wystarczy tylko to zabezpieczyć od tych wszelkich rodzajów grzybów i powinno być ok. Zobaczcie, to pszenżyto też cały czas ono się tak regeneruje. Zobaczcie teraz, jak to wygląda. No kurde, tak to wygląda. Zobaczcie, no jest coraz lepiej. Są miejsca, że jest naprawdę źle, ale nie jest aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Tu zobaczcie, tu jest takie gorsze. Nie wiem czemu, no ale co zrobić? Oho, pomalutku, ale ciutko poderwało przód. A jednak jeszcze mało, jeszcze mało. Tak jeszcze jedną taką sztabkę jakby się dołożyło, byłoby super. Ale zobaczcie, teraz już mogę normalnie wyjechać na pole i się udało. Dobra, rozkładamy skrzydła tręce. O, kurde, piękna pogoda. To się chce pracować. Super sprzęt, super pogoda. Czego chcieć więcej? A, to już trzeba odbezpieczyć. O. Tak. I tak. O kurde. Musiałem gdzieś zawadzić. Ja nie mogę. I co teraz? Co ja teraz mogę zrobić? Ani cytrytki, ani nic nie ma. Może utrzyma tyle. Zobaczymy. Ja nie mogę. Nowy opryskiwacz, widzicie. Już uszkodzenia są. No ale co zrobić? Zobaczmy do komputeryzacji, co się dzieje.
Dobra, załączone są. To wyłączamy. No i dobra. Chyba czwóreczką pojadę. No i luks. Elegancko. Dobra, widzimy się później. Ja już kończę tą działkę. Ostatnie okrążenie. O, pyk. I jedziemy dalej. Mi się już pomału kończy już środek na ten oprysk się kończy właśnie. I wam powiem, jestem tak zadowolony z tego oprysku, że nie przestanę go chwalić, no bo masakra, to jest to nie do uwierzenia, jak to wszystko prosto teraz jest. Ale teraz wam powiem, ten obciążnik daje radę. Pamiętacie poprzednie, jakie to były opryski? Zawsze mi podnosiło tutaj ten przodek i w ogóle i tak się chrzaniło. A teraz jadę cały czas, się skupiam na tym, żeby po prostu sterowanie opryskiwacza, a nie tym, żeby po prostu... O. I już ostatni przejazd. I będzie na tyle. Tu jest taka działka 2 hektary nieco ponad. Ja miałem około 450 litrów tego oprysku, więc superancko wyszło. No kurczę. Powiedzcie sami, jak tutaj wygląda ten jęczmień. Czy coś z niego będzie? Czy on po prostu jakoś tam wygląda? Chciałbym znać waszą opinię, więc jeśli dacie w komentarzu, co sądzicie o tym, byłbym wdzięczny, bo no i liczę się z wami, co na ten temat tego sądzicie, czy chcecie, aby to dalsze pokazywać dalej, jak to wszystko wygląda. Ja przejedziemy jeszcze tutaj. Dobra, chyba już wyłączę. Albo to najgorsze miejsce jeszcze raz przejadę. O. Chyba nie ma tragedii. No i zobaczcie, tak to wygląda. O, są takie tutaj dziury oraz takie czarne przebarwienia. I wszyscy mi doradzali, że to jest właśnie choroba grzybowa. Więc ja, nie zastanawiając się, opryskałem to i zobaczymy, co to pomoże. A tu, o, tu chyba są zdrowe rośliny. Tak wyglądają. Chyba nie najgorsze. Ładne, piękne, kurcze. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, ja jadę dalej mieszać, bo jeszcze drugi kawałek został, więc jest co robić.
No, ja już skończyłem wykonywać opryski. Jesteśmy na uprawie jęczmienia. No zobaczcie, jeszcze co jest parę niedobitków pszenżyta. Jakieś się tam trafiają. No i całkiem, całkiem pokaźne takie. A niech są. To pewnie i tak na paszę trafi to zboże, więc nie robi to różnicy, czy to będzie trochę pszenżyta, czy nie. Wszystko będzie i tak skoszone. No, chwasty obumierają, bo było już też na chwasty opryskane. Więc zobaczcie, wszystko już umiera takie. Niepożądani goście umierają. No, trochę miotły zostało, bo na miotły to nie było opryskane. No ale kurde, widzicie, można było to zwalczyć, ale myślę, że jęczmień sobie da z tym radę. Nie wygląda może to najlepiej, ale źle też nie, zobaczcie. W miarę ładne te rośliny. Nie wiem, czy to o, takie nieraz są porażenia. Czy to od mrozu, czy od czego. Ale już jest zabezpieczone. Zobaczymy jeszcze sobie do ziemniaków. Co tu u ziemniaków słychać? Kurczę. Czy coś tutaj się dzieje? A więc tak, kurczę. Redlinki jakie ładne. Zobaczymy, co tu się dzieje. <gasps> Coś tu jest. O, o, o. Zobaczcie, jak ładnie. O. Już niedługo będą przebijać. Dobra, z powrotem. Niech sobie rośnie. I zobaczymy jeszcze do ogródka. Jeszcze dzików w tym roku nie było. Tfu, tfu. Żeby tylko ich się nie napałętały, bo pozabijam. Teraz tutaj tak, tu jest chyba... Co? Co? Tu nic nie ma. Kurde. Ciężko cokolwiek zobaczyć. Same chwasty, nic więcej. Tu chyba były buraki. Ale buraków nie ma widać. Same chwasty. Kurde, no nie ma nic. Nie ma jednego buraka. Kurde, no dajcie spokój. No co jest? Chwastów pełno, nie ma żadnego buraka? Ciężko znaleźć. Ja nie mogę, no nie ma nic. Może kurde były. Się zmyły. Nie ma.
Kurde. Nie mogę nic znaleźć. Tu jest chyba marchew. Trzy takie grządki są zrobione po to, aby można było mechanicznie coś tutaj przy nich porobić, żeby jak najmniej tej pracy ręcznej było. Tak w tym roku zrobiłem doświadczalnie. Tu przy marchwi nie ma co grzebać, bo ją się jeszcze uszkodzi, bo jest bardzo delikatna. No dobra. Kończąc takim fajnym, miłym akcentem, będę się z wami stąd żegnał. Tak więc wyczekujcie kolejne odcinki. Do następnego. Cześć.